Hej, witajcie na kanale AdaśPlus. Dzisiaj Wam pokażę zestaw LEGO Minecraft. Tylko Wam najpierw pokażę tego ludzika. Ten mieczyk tu nie jest właściwy, to nie jest mieczyk LEGO, bo te klocki są używane, kupiliśmy. I akurat taki mieczyk był. Tutaj jest sklejany, widać, teraz Wam tego tak nie pokażę zbytnio. Trochę to widać. I tu powinien być jeszcze napis LEGO. A go nie ma i powinien być złoty. O taki. Jak to widzicie, to tyle. To może pokazać Wam funkcję. E, dobra, funkcja, funkcja. E, to Wam postawię sobie tego ludzika tu. Muszę trochę... O! I hops, bum. Bo to o to chodzi, żeby go tu postawić i to strzela. Widzicie? Tutaj mamy takie coś. Wkładamy strzałkę. I teraz wystarczy popchnąć. I wypada. Mm. Ciekawy mamy coś, co nie wiem jak się nazywa, ale wiem co to jest. To jest takie coś. To jest takie coś, co jakby jak się rzuca, to to ileś tam żyć się straci. W Minecrafcie ma się życie, no chyba że jest się niezniszczalnym. Jest taki tryb w Minecrafcie, nie miałem w Minecrafta, ale kiedyś grałem. Co? Nie, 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 nie. No i mamy tutaj królika. Królik, jak to królik jest królikiem. Mogę go rozłożyć i jeszcze raz złożyć. Hop, hops. I budowa królika takiego jest bardzo prosta, bo do takiego klocka doczepiamy taki. Doczepiamy na dole tego takie coś, co doczepiamy szary, po bokach doczepiamy takie, z przodu doczepiamy taki, dajemy głowę i królik gotowy. Mm, mam też skrzynię.
Skrzynia, tu znajdujemy łuk i tarczę. I załóżmy, jak tu włożę sobie to, to, to nie chce się zamknąć, to na przykład ty, tylko to, e, to jak potrząsam do góry nogami, to to mi nie chce wypaść. Potrząsam, potrząsam, a to tylko dziurka się robi. No w końcu by to wypadło, ale trochę czasu by minęło. No i co ciekawe, hops, to da się odczepić, bo to otrzyma się na tych czterech. I dzięki temu, że tu mam takie coś, jak docepię, jak doczepię, to wygląda, jakby miał uśmiech. I jeszcze, o matko, o matko. Składałem to dzisiaj, a już się zniszczyło. Bo nie w ten dzień, co nagrywam filmik, bo później będzie premiera, ale w konkretny dzień to włożyłem i w ten sam dzień to zniszczyłem trochę. Eee, I teraz mogę wam lepiej pokazać, jak to wygląda. Też od środka tam pokazałem wam. Mm. I możemy też ściągnąć takie coś. Teraz doczepmy sobie to. I to tylko na czterech się trzyma. Kurczę, znowu sobie zniszczyłem. No i tu mamy, jak widzimy, po obu tu jest takie miś, takie, że tu nie ma nic i jakby idziemy sobie, walczymy. I na przykład jak ktoś tam niby, że on tu jest, to na przykład strzelamy w niego tymi miksturkami możemy. Pa, pa, oglądajcie więcej odcinków na kanale Adaś Plus. W kolejnym odcinku będzie autokar LEGO Przygoda. No, e, przyszedł nam mój młodszy brat. Będzie nam przeszkadzał, a i tak miałem w planach już skończyć odcinek. To papa, oglądajcie więcej odcinków na kanale Adaś Plus. To tata to był jakby mój brat.